On się boi kałuż.
Duże brawa! Chwała ludziom, że tutaj przypominają nam o historii naszego jeździectwa w ogóle. Walczą i jeżdżą. Panie Jarku, gotowy?
Już tam chodzi, zobacz, zobacz.
No to jedziemy, trzymamy kciuki.
O Jezu, dziad. Tu jakiś.
Jedynka czysto. Dwójeczka czysto. Proszę, Arek jedzie żywiołowo, mocno, mocno do przodu. Nie wiem, czy to nie będzie pierwsze miejsce, ale zobaczymy. Ale zasuwa, ale zasuwa. Tutaj mi właściciel konia podpowiada, że ten konik ma 13 lat i proszę. Brawa! Czas start!
Yeah!
Duże brawa!
Brawo!
Piąty pułk ułanów! Zapraszamy. To jest pierwszy czas w konkursie.
Jarek?
Zapraszamy Paulinę Jastrzębską.